Mijają dni, miesiące, mija rok. Prawdziwe życie mija nas o krok.
Dla nich samych to zazwyczaj szok, dla otoczenia wielkie zdziwienie, a dla ich dzieci i wnuków strach, że po raz kolejny będą zdradzeni, zranieni lub oszukani. Ale oni, wiecznie młodzi, wciąż chcą ułożyć sobie życie.
Ja na tą sympatię trafiłam w zasadzie wbrew mojej woli.
W pewnym momencie pokazała się Oleńka. I to był koniec.
Ryszard do mnie napisał, no ja mu odpisałam.
No i w końcu jesteśmy do dziś.
Do zakochania jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej.
Na szczęście miłość nie zna żadnych limitów, ani czasu, ani wieku, ani statusu społecznego.
Dzisiaj możemy oczekiwać przynajmniej 70 kilku, a nawet 80 lat średniej życia. To zmienia zasadniczo cykl życiowy relacji.
My nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby żyć w pojedynkę. Tak naprawdę instynktownie dążymy do tego, żeby się łączyć w pary.
Porządna wdowa całe życie powinna być sama. Jak mężczyzna stary, to po co mu baba? Babci zachciewa się odgrywać Julię na emeryturze, dziadkowi Romea. Takie komentarze można znaleźć na temat zakochanych wiecznie młodych nie tylko w internecie.
Osoby, które mają krytyczny, negatywny stosunek do tych, którzy się zakochują, którzy tworzą nowe pary, wchodzą w nowe relacje w wieku dojrzałym, tak naprawdę powinny się wstydzić. Taka zgryźliwość i złośliwość na zewnątrz bardzo często jest związana z takimi kłopotami i byciem głęboko nieszczęśliwym.
A potem braku zdarzeń znów masz dość.
Bo przecież starość to nie tylko choroby i dziwactwa, to coś o wiele więcej.
Jak oceniasz swoją erekcję? Od 1 do 10 tylko.
No, na jakieś 4.
Mieliśmy okazję jechać do Krynicy, to oczywiście wyciągnęłam go na łyżwy.
Ola lubi zdjęcia robić, lubimy krajobrazy, pejzaże, wędrówki, wyjazdy w góry.
Ryszard mnie namawia na rolki i tańczymy. Bardzo lubimy się bawić, jak gdziekolwiek mamy okazję, żeby pójść sobie potańczyć, to oczywiście potańczymy, co też jest jakąś formą sportu, relaksu.
Według najnowszych danych w 2009 roku powstało 38 tysięcy ponownych związków małżeńskich. Ile par żyje w konkubinatach? Nie wiadomo. Przeszkodą na drodze do szczęścia są zazwyczaj dorosłe dzieci. Tylko wnuki popierają i rozumieją dziadków.
Nie no, to świetnie.
Byłbym w lekkim szoku.
Nie wiem, to zaakceptowano.
Ja myślę, że to dobrze, że dziadkowie idą z duchem czasu.
Potrafi być jeszcze zazdrosny Jan.
Wreszcie. Po 120 latach to ludzkie uczucie.
Zagrożeniem dla nowego związku wiecznie młodych może być również przeszłość.
Trzeba szanować to, co partner już osiągnął w swoim życiu.
Człowiek czasami nie umiał słuchać, a w drugim związku się słucha i słyszy się drugą osobę. Nie słyszy się siebie, tylko kogoś.
Rozmowa z Janem jest zawsze taką przyjemnością jak orgazm.
No co ty? Mów do mnie, mów!
Według najnowszych danych w lipcu sympatia.pl odwiedziło ponad 1 300 000 użytkowników. W grupie wiekowej 55+ było ich ponad 138 tysięcy. To wciąż za mało.
Kochać trzeba zawsze i warto nawet jak się ma 100 lat. My nie mamy 100 lat.
Do zakochania jeden krok.